Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witajcie kochani. Kolejna niedziela w naszym życiu, kolejne spotkanie ze Słowem Bożym. Dzisiaj Jezus chce nam przekazać coś bardzo ważnego. Zresztą jak w każdą niedzielę, bo Jego Słowo jest żywe i skuteczne, jest ostrzejsze niż miecz. Potrafi nas przenikać do szpiku, potrafi badać ludzkie serca. Jeżeli tylko Mu na to pozwolimy, jeżeli się otworzymy. Dlatego zachęcam, żebyśmy dobrze wsłuchali się w słowa dzisiejszej Ewangelii, po to, abyśmy potrafili zrozumieć, jak ważne jest Słowo Boże w naszym życiu. Że bez Słowa Bożego tak naprawdę usychamy. Usychamy z pragnienia, giniemy, bo Słowo Boże jest tym, co dodaje nam sił, co każdego dnia nas karmi. Czy karmi? To zależy od nas. Wystarczy tylko wziąć i czytać, wyciągnąć rękę. Niech więc to Słowo Boże, które dzisiaj usłyszymy i będziemy rozważać, pomoże nam y, przemieniać także nasze życie. Posłuchajmy słów według Ewangelii Świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, to dzisiejsze słowo ma nam coś uzmysłowić, ale żebyśmy dobrze je zrozumieli, nie tylko w perspektywie odczytania tego, co, co jest jasne, oczywiste, ale wejść trochę głębiej, to warto zajrzeć w to, w jaki sposób święty Jan określa samego Pana Jezusa.
Święty Jan używa takich czterech określeń, które są charakterystyczne dla Mesjasza. Po pierwsze, Jezusa nazywa Synem Bożym. Po drugie, mówi o nim, że to jest baranek Boży, który gładzi grzech świata. Po trzecie, mówi, że ujrzał Ducha Świętego, który na nim spoczął. Jest pełen Ducha Świętego. I po czwarte, mówi, ja go przedtem nie znałem, jest mi obcy w jakiś sposób. Te cztery określenia to są określenia, które znajdujemy w proroctwach mesjańskich Starego Testamentu. Trudno powiedzieć, że święty Jan Chrzciciel nie znał Jezusa, skoro był jego krewnym. Nie chodzi zatem o znanie fizyczne, znanie jego cech, cech charakteru, poznanie tego człowieka naocznie, wiedzieć, jak wygląda, jak się zachowuje, jak żyje. Nie chodzi też tylko o to, że Jezus istniał przed Janem Chrzcicielem jako Bóg, ale chodzi o to, o takie poznanie. W proroctwach odnajdujemy Starego Testamentu, odnajdujemy takie sformułowania, które mówią o tym, że Mesjasz to będzie ktoś, kto nas zaskoczy. To będzie ktoś, kto przyniesie pewną nowość, pewną świeżość, który ciągle będzie uczył nas czegoś nowego, kto będzie właśnie, chociaż wiemy skąd pochodzi, jak się nazywa, to jednak y, będzie zupełnie kimś nowym, zupełnie jakby obcym. Pewna obcość jest ukryta w Jezusie, w Mesjaszu. Baranek Boży, który gładzi grzech świata, proroctwo świętego Izaja, proroka Izajasza, proroctwo, które y, mówi o tym, że sługa Jahwe jest jak baranek na rzeź prowadzony i dźwiga grzechy wielu. Y, Określenie Syn Boży, które mówi o tym, że Mesjasz będzie Synem Bożym, Synem Człowieczym, Synem Najwyższego. Mowa o tym, że na Jezusa zstąpił Duch Święty, jest pełen Ducha Świętego. Proroctwa Starego Testamentu mówią, że Bóg wyleje na Mesjasza Ducha swojego, że w Jego duchu będzie działał, będzie prorokował, będzie niósł zbawienie Izraelowi. To wskazuje na jedno, że Jan Chrzciciel doskonale znał proroctwa, a więc miał wiedzę. On znał Pisma, posiadał wiedzę. I moglibyśmy sobie postawić pytanie, patrząc na Jana Chrzciciela, który Mnóstwo ludzi do Niego przychodziło. Mnóstwo ludzi chrzcił. Ludzie przychodzili po porady. On im tych porad udzielał. I oto w tym całym tłumie, w tych rzeszach ludzi, nagle On rozpoznaje tego jednego, wyjątkowego. Moglibyśmy powiedzieć, jak to zrobił, dlaczego potrafił rozpoznać baranka wśród stada baranów. Jak on to zrobił? Jak on rozpoznał Jezusa, że to jest Mesjasz, że to jest ten, który jest obiecany? No właśnie, po pierwsze miał wiedzę. On wiedział, jak Mesjasz się objawi. On nie miał własnej wizji Mesjasza, ale przyjął wizję, którą daje proroctwo Starego Testamentu. I to pokazuje, dlaczego my czasami możemy mieć problem z rozpoznaniem Boga, który do nas przychodzi, bo mamy swoje wizje, bo to my wiemy, jak Bóg powinien zadziałać w naszym życiu. A On chce działać tak, jak to jest Jemu przypisane. Według swoich planów, według swoich pomysłów na moje życie. Żeby rozpoznać baranka, to trzeba coś o nim wiedzieć. Trzeba mieć wiedzę i pytanie, które dzisiaj możemy sobie w tę niedzielę postawić, to jest pytanie, jaka jest moja wiedza religijna? Czy ja pogłębiam moją wiedzę religijną? Czy czytam Pismo Święte? Czy znam Pismo Święte? Czy potrafię coś zacytować na pamięć z Pisma Świętego? Czy żyję Ewangelią? Czy ona jest mottem mojego życia? Jest jakby regulaminem mojego postępowania? Statutem mojego życia? Czy czytam książki o tematyce religijnej? Czy znam dokumenty Kościoła, nauczanie papieży? Właśnie, jaka jest moja wiedza religijna? Co ja wiem o moim Bogu? Co ja wiem o mojej wierze, o moim Kościele? Ale sama wiedza nie wystarczy, bo przecież faryzeusze no mieli jeszcze lepszą wiedzę niż Jan Chrzciciel. Musieli znać Pismo Święte na pamięć, żeby nauczać, żeby piastować takie funkcje, takie stanowiska. A nie rozpoznali w Jezusie Mesjasza. Wiedza nie wystarczy. Potrzebna jest jeszcze wiara. Potrzebna jest wiara. Potrzebna jest wiara w to, że Bóg może do mnie przyjść. Wiara w to, że Bóg może działać w moim życiu. Wiara w to, że Bóg może moje życie przemieniać. Wiara w to, że Bóg moje, może mnie zaskakiwać.
Wiara, którą byśmy mogli określić zaufaniem do Pana Boga. Czy ja ufam Bogu? Jan Chrzciciel na początku nie chciał ochrzcić Jezusa. Ale kiedy Jezus powiedział do niego: pozwól, żeby się to dokonało, bo tak, taka jest wola Boga, to Jan Chrzciciel nie miał pytań. Okej, nie ma problemu. I ochrzcił Jezusa. Bo taka jest wola Boga. Zaufać woli Boga. Mogę tego nie rozumieć, ale czy zaufam? Czy uwierzę w to, że Bóg chce dla mnie więcej, lepiej, doskonalej, piękniej? Zobaczcie, tutaj przychodzi nam z odpowiedzią jakby nauczanie Jana Pawła drugiego, który w encyklice Fides et Ratio mówi o tym. Wiara i rozum są jak dwa skrzydła, które sprawiają, że człowiek jest w stanie poznać prawdę. Jak rozpoznać baranka wśród tłumu, wśród tych, tego tłumu baranów? Jak usłyszeć głos delikatny baranka wśród głosu wielu beczących? Pielęgnuj swoją wiedzę o Bogu, o wierze, o Kościele i pogłębiaj swoją wiarę poprzez zaufanie do Boga, poprzez rozmowę z Nim na modlitwie. Jan życie spędził na pustyni, żeby z Bogiem rozmawiać. On był wyczulony na Jego głos. Wtedy, można powiedzieć, jak amen w pacierzu, rozpoznasz Boga, który przychodzi do ciebie, do mnie każdego dnia w naszej codzienności. Życzę sobie i wam, każdemu z nas, aby nie zabrakło nam odwagi zdobywania wiedzy, wiedzy religijnej, wiedzy o Bogu. I aby nie zabrakło nam odwagi, aby pogłębiać naszą wiarę, abyśmy nie poddawali się zniechęceniu, abyśmy nie poddawali się pokusom łatwego życia, wygodnego, abyśmy nie poddawali się pokusie y, takiego spłycania wiary, abyśmy potrafili to połączyć. I w ten sposób stali się tymi, którzy potrafią rozpoznać obecność Boga w swoim życiu. A ten, który rozpozna obecność Boga w swoim życiu, niczego się nie boi. Jak Jan Chrzciciel, który od tego momentu był gotów na wszystko, nawet na śmierć. Może dziś Pan Bóg ode mnie czy od ciebie jeszcze nie oczekuje takiej ofiary.
Ale pragnie, abyś po prostu Go rozpoznał, abyśmy Go rozpoznali, abym ja Go rozpoznał. Kiedy On do mnie przychodzi, kiedy staje pośród tłumu, kiedy się zbliża, jest jeszcze daleko, abym Go natychmiast rozpoznał i umiał wskazać innym tego, który przychodzi, żeby zbawić. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.